Witamy serdecznie na Orliku w Brzeznej, gdzie poznaliśmy mistrza w Pucharze Ligi Orlika. Za moimi plecami bawi się Prestige House. Wielkie brawa, wielkie brawa, tak jak wspomniałem, nie mam dzisiaj mikrofonu, ponieważ zostały rozstrojone, nie wiem dlaczego. Pogadamy dzisiaj bez mikrofonu, zapraszam kapitana, będziemy głośno mówić. Marcin, głośno dzisiaj mówimy tak dziwnie bez tej rączki, ale może w ten sposób to zrobimy.
O, będę udało.
Marcin, rozstrojony mikrofon, ale postaramy się zamienić słowo. Duży sukces Prestige House w tym sezonie, ponieważ macie ligę wygraną, drugą przypomnę, macie Puchar Ligi jako pierwsza drużyna w historii z drugiej ligi. No coś pięknego, proszę bardzo, kilka słów.
Co tu dużo mówić, cieszymy się mega, zasługa całej drużyny. Będziemy dzisiaj świętować i na gali oczywiście cieszymy się. Jedziemy.
Marcin jako jeden z niewielu tak naprawdę odbierze w sobotę 3 złote buty. Jeden za złotego buta, drugi za króla strzelców, a trzeci za króla strzelców Pucharu Ligi Orlika. Marcin, fantastyczny sezon.
Cieszę się, ale tak jak mówiłem, to jest zasługa całego zespołu. Oczywiście cieszy, że wchodziło, ale jest super, cieszę się bardzo.
Gratulacje, panie kapitanie, idziemy dalej. Daniel Filipek, będziemy głośno mówić, ponieważ mikrofony dzisiaj zostały rozstrojone. Jeszcze raz przypomnę, Daniel, fantastyczna postawa Prestiżu w tym sezonie. Jakieś mankamenty ciężko chyba znaleźć, ale znalazłbyś jakieś?
W tym sezonie nie. Chyba nie. Nie widziałem u nas słabych punktów. Były słabsze mecze, ale pokazaliśmy charakter, a takie mecze słabsze budują właśnie drużyny.
Gratulacje, idziemy dalej. Waldek, chodź do mnie tutaj, Waldek. Po raz kolejny, już nie będę o tych dzieciach mówił, jeszcze raz serdecznie gratulacje.
Tak.
Gratuluję, powtarzam, głośno mówimy o mikrofonu, dzisiaj nie ma. Dzisiejszy mecz z Greensami, jak byś go pisał, bo 4-1 by wydawało się, że jest coś to wysoki wynik, ale ten mecz nie był łatwy.
Nie ma co mówić, mecz był na styku.
Głośniej.
Mecz był na styku. Greensi naprawdę zagrali dobrą piłkę, ale u nas Maciek dzisiaj mistrzostwo świata. To co miał, to strzelił, sam wziął na siebie piłkę, powalczył, a my wszyscy twardo nie odpuściliśmy. Kilka stykowych piłek, już się przeprosiliśmy po meczu, ale finał to jest finał i na szczęście piłka jest po naszej stronie!
Brawo Prestige House, brawo, brawo. Fabian, zapraszam do Fabiana. Fabian, dzisiaj naprawdę byłeś jak kot w tej bramce, ruszałeś się, skakałeś.
Tylko tak, stary, tylko!
Wyjątkowo dzisiaj.
Trzeba powiedzieć, że w pierwszej połowie może troszkę mniej interwencji z jednej i z drugiej strony, ale w drugiej pokazałeś, że jesteś fantastyczny.
Udało się, Łukasz, wiem, fajnie się dzisiaj grało, była forma nie najgorsza, dobrze mi się dzisiaj broniło.
Nie udało się, tylko to zrobiliśmy.
Wiedziałem, że to jest ostatni mecz w lidze dzisiaj na Orliku, musieliśmy powalczyć, zresztą to puchar finał.
Nigdy, nigdy.
Nigdy drużyna z drugiej ligi nie wygrała pucharu, jesteśmy mistrzami.
Tak.
My zwyciężyliśmy dzisiaj, chociaż mecz był ciężki, chłopaki walczyli, pierwsza połowa na 0.
0-0, ale w drugiej mówimy, albo zaatakujemy jakiś pressing, coś musimy zrobić. Padły dwie szybkie bramki, udało się i później już grało się nam troszkę luźniej. No chłopaki próbowali odpowiedzieć, ale akurat udawało się te strzały bronić, nie było to jakieś ciężkie do obrony, więc
No, nie były ciężkie do obrony. Chłop się rzuca pod poprzeczkę tam gdzieś na dół, a nie były ciężkie.
to my. <laughs> Nie no, nie przesadzajmy.
Dobra,
Spoczko, spoczko.
Było ok, ważne, że wygraliśmy ten puchar i
jedźmy na piwo. Kończmy to, jedźmy na piwo.
Gratulacje.
sobota.
I sobota, i sobota.
Dziękuję.
Ta sobota będzie też Prestige House.
My w trójkę, w trójkę.
O, proszę bardzo, trójkę. Zapraszam, zapraszam.
W trójkę, od najstarszego, od najstarszego.
No, zrobimy taki układ, tak. Ojciec w środku i zaczniemy od ojca.
No.
Jak ja się cieszę, że mogę takie obrazki tutaj widywać. Ojciec jeden syn, drugi syn. Niech ojciec się powie, jak to jest grać z synami.
Już mówił.
Głośno, bo nie ma mikrofonu.
No nie jest łatwa sprawa.
Szczególnie z nim.
Szczególnie z nim, bo niewyparzona buzia.
<laughs>
Ale ogólnie fajnie, no bardzo przyjemnie i cieszę się z tego, no.
Olchawy, przepraszam. Kuba dzisiaj, jeszcze mama na trybunach.
Jeszcze mamy na trybunach.
Beata, tak?
Urszula.
Urszula. Kuba, dzisiaj asysta fajna do Maćka. Wywalczyłeś tą bardzo tą asystę. Dużo pokazałeś tam jest rzeczywiście siły. Jak opiszesz to spotkanie? Siłowe, techniczne, w jakich kategoriach?
No myślę, że wszystko po trochu, nie? Bo każdy starał się tak jak mógł, walczył, więc wszystko po trochę.
Tutaj, syn marnotrawny. Gdyby mógł, to by grał i sędziował. Dlaczego?
Taki mam charakter. Tego już się nie zmieni.
Jak się dzisiaj zaprezentowała drużyna Greensów?
Dobrze, dobrze, postawili ciężkie warunki. Dzisiaj był bardziej właśnie ten fizyczny mecz, bym powiedział, niż bardziej siłowy.
Siłowe, no.
Zresztą 0-0 do przerwy. Także dużo takich walecznych sytuacji, mniej podbramkowych. Także można było wyliczyć na palcach jednej <laughs> ręki można było wyliczyć sytuację w pierwszej połowie.
Bracia Daltonowie.
No wiadomo, w drugiej połowie już się worek rozwiązał, ale zmieniliśmy troszkę taktykę i poszło. Także pierwszy raz w historii druga ligowa drużyna, więc mamy to pierwszy mecz w nowych koszulkach.
Ale już miałem to tam mówić, a już wyprzedziłeś.
Także jest dobry prognostyk, no w zasadzie już na halę.
Dokładnie, jak to tutaj za mną powiedzieli bracia Daltonowie. Szymon, Tadziu, Kuba, jak to się odmienia?
Olchawowie.
Olchawy, tak?
Olchawy.
Olchawy, może być Olchawy, może być.
Może być?
Łukaszku, nazwisk się nie odmienia.
Niech będzie. A właśnie, że się odmienia. A właśnie, że się odmienia.
Odmienia się.
No i teraz podpisałeś się. Mateusz i Maciek.
No to my razem.
Zapraszam. Piotrek poszedł. Panowie chcę, ale nie powiedzieliście mojej pięknej koszulka Prestige House, Prestige House.
Puchar jest nasz!
Obróćcie się z tyłu.
Proszę bardzo, Hedwig.
Ja nie mam, bo tam był błąd w nadruku.
Był Brągna. Adrian, możesz do nas dołączyć. Panowie, oprócz fantastycznego sezonu Prestige House buduje też markę wizerunkową. Bardzo mi się to podoba. Fajnie, że drużyny inwestują, bo to też jest znak wasz rozpoznawczy. Fajna gra, ale też fajnie wyglądacie. Coś powiedzieć na ten temat?
No to musimy podziękować naszemu kapitanowi i prezesowi po prostu, bo to jest wszystko ich zasługa.
Oczywiście, że tak.
Oczywiście Daniel się przyczynił do projektu, więc też się do tego dołożył. No i dziękujemy, no myślę, że stroje są fajne, inne od wszystkich.
Inny od wszystkich.
Tak powiedziałeś, ładnie wyglądamy, ładnie gramy.
Dokładnie. I ładnie gracie.
Czego więcej, nie?
Dopasowane.
Ale Maciek, ty dzisiaj zagrałeś naprawdę kapitalnie. Wszyscy zagrali kapitalnie z Prestiżu, ale wiesz, co mnie cieszyło dzisiaj?
Wszyscy, wszyscy.
I to polecam. Nie wiem, co to za kobieta była, chyba twoja żona z tyłu, tak?
Moja żona.
Piękny obrazek. Przychodzi żona, przychodzą dzieci, tata strzelił gola. Żona kibicuje. Mogę ci tylko pogratulować, bo takie obrazki na lidze chcemy widzieć.
Dziękuję. Tak, ważne, dziękuję ci, kochanie.
Podziękuj żonie. Dziękuję ci, kochani. Proszę bardzo, jakie ładne podziękowania. Adrian, Maciek, Mateusz. Panowie, dziękuję wam w takiej pięknej obecności. Kończymy Puchar Ligi Orlika Prestige House najlepszą drużyną w tym sezonie właśnie na Pucharze, a nagrody odbiorą w Ibisie. Panowie, dziękuję.
Dzięki serdecznie.
Dzięki wielkie.
Dziękuję. Dziękuję za uwagę.